Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj dla BeU, Bądź Sobą jest z nami Michał Saj. Witam Cię serdecznie.
Cześć, cześć. Witam Was wszystkich.
Michał, jesteś jednym z liderów w Armii Dzieci.
Tak.
Tutaj w Lublinie.
Od 10 lat budujemy tę grupę razem.
Od 10 lat.
Mhm.
Od samego początku gdzieś byłeś też już zaangażowany, czy dopiero tak później wszedłeś w całą armię?
Wiesz co, ja byłem wychowany przez rodziców, którzy byli super aktywni w kościele zawsze, ale dopiero takie to przeniesienie z religii do relacji właśnie w Armii Dzieci się, na początku Armii Dzieci się u mnie wydarzyło. No i tak naprawdę od kiedy powstała Armia Dzieci, to ja w niej jestem zaangażowany na 100%. Tutaj spotkałem Boga, tutaj zmieniłem moje życie, poznałem żonę, urodziłem czwórkę dzieci razem z żoną i tu jest tak naprawdę mój dom.
Mhm. Chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać na temat bohaterów biblijnych. Ty wybrałeś szczególnie
Ja wybrałem Józefa Egipskiego.
Józef Egipski. Dlaczego Józef Egipski?
Dlatego, że kocham tą historię, kiedy on staje przed braćmi i mówi, najmłodszy z nich, będziecie mi się kłaniać. <laughs> Mówi, śniło mi się, Bóg dał mi sen, śniło mi się, że będziecie kłaniać się przede mną jako przed największym z was.
Mhm.
No i on miał w sercu takie pragnienie, takie marzenie, które było odrealnione całkowicie. Nie? Najmłodszy z braci, wiesz, oni tam wszyscy już jakieś sukcesy mają za sobą, a on staje przed nimi i mówi, będziecie mi się kłaniać, nie? No i jaka kara go spotkała za to? No pobili go, prawie zabili, sprzedali ostatecznie, gdzieś tam się go pozbyli, nie? A w jego sercu to pragnienie cały czas było, nie? Jestem powołany do czegoś niesamowitego, jestem powołany do wspaniałych rzeczy. Bóg chce, żebym takie miał życie, które sprawi, że moi bracia będą mi się kłaniać, nie? I to wiesz, Bóg mu pokazał gdzieś na początku. Mi się to tak super łączy z tym fragmentem, gdzie jest napisane, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani nawet nam do głowy nie przyszło, co Bóg przygotował. No jakby ktoś zapytał Józefa w tamtym momencie, nie wiem, jakiś coach, co jest potrzebne do tego, żeby oni się kłaniali, nie? To on w ogóle nie wiem. Nie mam pojęcia, nie mam planu, nie mam kompetencji, nie mam, nie wiem, zasobów, no nic nie mam, ale wiem, że tak będzie.
Mhm. Powiedz, do czego Bóg powołał Józefa?
No myślę, że Bóg powołał Józefa do tego, żeby był mu wierny, żeby mu rzeczywiście zaufał, w takim znaczeniu, że Bóg mówi do niego, ja cię powołuję do wielkich rzeczy, będziesz największy ze swojej rodziny, będziesz kimś, kto będzie na szczycie, ale jedyne, czego od ciebie potrzebuję, to żebyś mi po prostu zaufał i poczekał, aż to się stanie, nie? No i rzeczywiście on miał tę historię, że go sprzedali, później trafił do więzienia, został oskarżony o coś, czego nie zrobił, i tak dalej, i tak dalej. No i on w tym wszystkim mógł powiedzieć, a wiesz co, Jezu, ty i te twoje obietnice to po prostu się tyle mają do rzeczywistości, to nie wiem. Nie?
A powiedz może od razu takie praktyczne pytanie odnośnie zaufania.
No wiesz co?
Bo okej, czasami nawet mówimy, ja ufam, ufam w pełni, Bóg jest dla mnie najważniejszy, ale czasami brakuje takiego odzwierciedlenia w życiu, w praktyce.
No myślę, że praktyka tutaj jest w relacji z Bogiem, bo jak Józef trafił do niewoli, jak Józef trafił do więzienia, to on nie do końca mógł się rozwijać, nie do końca mógł coś takiego robić, co byłoby krokiem wiary, ale to, co mógł robić, to mógł budować relację z Jezusem, nie? Wtedy jeszcze nie wiedział, ale ta relacja, którą miał z Bogiem, ona sprawiła, że jak ktoś przyszedł do niego ze snem, to on od razu usłyszał po prostu Boże natchnienie w tym śnie, potrafił go wytłumaczyć. I myślę, że praktyka jest taka, że jeżeli Bóg cię powołuje do czegoś dużego, to najpierw się skup na tym, żeby poznać Boga, który cię do tego powołuje i nie mówię tutaj o tym, żeby się nauczyć na pamięć modlitw albo żeby, nie wiem, mówić 40 pompejanek, mimo tego, że powinniśmy to umieć i powinniśmy to robić, to tak jakby widzę, że bardzo często ludzie traktują to tak mechanicznie, trochę magicznie, nie? Że ja coś zrobię dla Boga, On coś zrobi dla mnie, a u Jezusa nie chodzi do końca o to, jest ta Maria i Marta, nie? Jedna przybiegła do niego, upadła mu do stóp i siada i po prostu i jej nie interesuje, że zupa jest do podania, że trzeba posprzątać, że są inni goście. Ona w ogóle nie interesuje i to jest Jezus. Ona chce przebywać z nim, nie? To jest jej miejsce, nie? I przychodzi jej siostra i mówi, ja tu sprzątam, a ty co? Relaksujesz się z naszym Panem, nie? No i Jezus mówi, chodź ty też do mnie, ty też usiądź koło mnie, bądźmy razem, bo właśnie ta relacja z Bogiem, czyli to przebywanie ze sobą, kiedy On do mnie mówi, kiedy On mnie dotyka, kiedy On pokazuje mi, kim On tak naprawdę jest, jaki On tak naprawdę jest, to jest to miejsce, które wyniosło Józefa właśnie do miejsca, w którym był, bo Józef tak naprawdę się nigdy nie uczył zarządzać majątkiem Egiptu, nie? A po jednym spotkaniu z faraonem, faraon mówi, dobra, ty będziesz moim guru, ty będziesz moim CEO, ty będziesz tym, który będzie wszystkie decyzje podejmował. No skąd on to miał? On to miał po prostu tu w środku, miał tą relację z Jezusem i my teraz mówimy o tym, że mamy Ducha Świętego w sobie, który ma wszystkie dary mądrości i poznania i jak mamy go w sobie, jeżeli mamy zbudowaną z nim relację, no to jak natrafiamy na wyzwanie, to mamy wszystkie zasoby do tego, żeby mu podołać. Więc praktyka, no poznawajmy Boga. Ja często sobie zadaję pytania, czy ja znam Boga, nie? Czy mam relację z Bogiem? Co to w ogóle znaczy? No dla mnie w praktyce to oznacza, czy Bóg może do mnie coś powiedzieć w każdej chwili mojego życia i ja go usłyszę, nie?
No właśnie, do tego też trochę tak zmierzałem, bo powiedziałeś o zaufaniu Józefa, później wspomniałeś o relacji z Bogiem.
<laughs>
Właśnie chciałbym zapytać o tą relację. Jak mogę mieć tak zwyczajnie relację z Bogiem? W oparciu też o zaufanie, o którym powiedziałeś w kontekście Józefa.
No, przede wszystkim mi się przypomina ten fragment z Nowego Testamentu, gdzie jest napisane, że my żyjemy w wierze, a nie w widzeniu.
Mhm.
Czyli nasze życie bazuje na tym, w co wierzymy, a nie co widzimy i odczuwamy. No i jeżeli ja wierzę w to, że Bóg do mnie mówi, to ja najpierw w to wierzę i traktuję Boga jak tego, który mówi, a dopiero potem zaczynam tego doświadczać. A my często zaczynamy od tej takiej ludzkiej strony, czyli jeżeli Bóg mówi, to dlaczego ja go nie słyszę, nie?
No właśnie, bo często dochodzimy do tego momentu, okej, Bóg mówi, ale jak go usłyszeć?
Ale ja nie słyszę.
To może właśnie...
No właśnie wierzyć w to, no właśnie wierzyć w to, no praktycznie, no nie wiem, siądź w domu, spędzaj z nim czas, czytaj Pismo Święte, siedź w ciszy, nie wiem, oddawaj mu chwałę, śpiewaj dla niego i po prostu skup się na tym, że on do ciebie mówi. Po prostu skup się na tym, że on do ciebie mówi. Jak będziesz myślał o tym, jak będziesz wierzył w to, wierzył to znaczy podejmiesz decyzję, że tak jest i nie przestaniesz, dopóki to się nie stanie w twoim życiu, no to on zacznie to robić. A jeżeli my się poddamy, a nie, to jednak ściema jakaś, nie?
Mhm.
No to wtedy po prostu no, nie doświadczymy tego.
Mhm.
Czyli budować relację z Bogiem, mieć dla Niego zarezerwowany czas, w którym jedyne, o czym myślę, ja chcę usłyszeć Ciebie, Jezu, ja chcę Ciebie słyszeć. I ja będę tyle czasu inwestował w to myślenie o tym i wierzenie w to, że chcę usłyszeć Boga, aż zacznę Go słyszeć, bo to, że On mówi, to jest fakt. On mówi.
Tak.
Pytanie, czy ja mogę usłyszeć, nie?
Czyli wracając troszeczkę do początku, łącząc to, o czym już powiedzieliśmy, Józef to jest ten, który zaufał Bogu. Bóg, który jest zawsze wierny temu, co mówi.
Amen.
I zarazem łączy się to też z relacją, jaką miał Józef z Bogiem.
Dokładnie.
Czyli też taka chęć, ale i zdolność słyszenia Boga.
Mhm.
Bóg, który mówi. Stajemy na Jego słowie, w wierze.
Mhm.
Czasami nie w widzeniu, a w wierze.
Dokładnie. Nieważne, że tego nie widzę, ja w to wierzę, nie?
Tak.
I będę w to wierzył, dopóki tego nie zobaczę, będę w to wierzył. No bo właśnie, w którym momencie kończy się wiara, nie?
Mhm.
Co to znaczy wierzyć? Wierzyć to znaczy błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
Tak.
No więc my wiarę praktykujemy do momentu, aż nie zobaczymy.
Mhm.
Jak zobaczymy, to już nie ma wiary. To już jest doświadczenie, nie?
Tak.
Więc ta wiara to jest dokładnie ten moment, w którym Bóg powinien do mnie mówić, ja powinienem go słyszeć, wszystko robię zgodnie ze sztuką, nie?
Mhm.
Ale to się nie dzieje. No i wtedy co? No i wtedy wiara.
Tak.
Wtedy jest potrzebna wiara, bo jak już Bóg zacznie do mnie mówić, to już się kończy wiara, zaczyna się doświadczenie.
Mam taką myśl, żebyśmy na koniec króciutko pomodlili się za naszych słuchaczy, żeby każdy z nas mógł usłyszeć Boga, usłyszeć to, co Bóg włożył w nas, w nasze serce, żebyśmy mogli też podążać za tym głosem i za tym wyborem, powołaniem, jakie Bóg w nas złożył.
Amen.
Czy możesz...
Tak. Wiesz co, ja jeszcze tylko jedną rzecz chciałem, zanim to zrobimy. Właśnie nawiązując do twojego szyldu, bądź sobą. Józef był sobą, kiedy patrzył na swoich braci i mówił, będziecie mi się kłaniać. Nie? On był sobą wtedy, kiedy oni mu mówili, nic z ciebie nie będzie, nie potrzebujemy ciebie, jesteś nic nie warty. On wiedział, kim tak naprawdę jest i zewnętrzny świat nie był w stanie go przekonać, że taki nie jest. Nie? I myślę, że właśnie bądź sobą na podstawie historii Józefa to jest to przekonanie, które mamy w swoim sercu, że jesteśmy powołani do czegoś niesamowitego i nie pozwolimy, żeby ktokolwiek inny powiedział nam, że tak nie jest. Nie? Po prostu bądźmy sobą, bądźmy tymi, których Bóg nas stworzył bez znaczenia, czy nasze okoliczności wskazują na to, czy nie, bo przez tyle lat jego okoliczności pokazywały, Józef jest przegrany, Józef się do niczego nie nadaje, jego własna rodzina go sprzedała, nie? Później go zdradzili i po prostu jego przyjaciele, wylądował. Więc bądźmy sobą i właśnie słuchajmy Boga. Jezu, ja proszę Cię o tych wszystkich, którzy nas oglądają, proszę Cię, żebyś Ty nawiedził ich w dzień i w nocy, żebyś Ty objawił im, jakie jest Twoje serce, żebyś Ty naprawdę, naprawdę dotknął ich serca tak głęboko, jak tylko Ty możesz to zrobić. Ja wiem, Jezu, że tylko Ty znasz głębokości naszego serca, że tylko Ty wiesz, czego tak naprawdę potrzebujemy. I ja proszę Cię, żebyś odpowiedział na nasze pragnienia, odpowiedział na to, w co wierzymy. Ja ogłaszam i deklaruję, że Bóg będzie do Ciebie mówił, że Bóg będzie do Ciebie mówił, a Ty będziesz Go słyszał i że Twoja relacja z Bogiem będzie wzrastać i wzrastać i wzrastać aż do takiego momentu, w którym będziesz robił tylko to, co widzisz, że On robi. Tak jak Jezus powiedział, że robi tylko to, co widzi, że Ojciec robi. I Panie, proszę Cię, żebyś wzmocnił naszego wewnętrznego człowieka, żebyś dał nam determinację, żebyś wylał swoją łaskę do tego, żebyśmy szukali Ciebie, żebyśmy inwestowali w czas z Tobą. Proszę Cię, żebyś obudził nasze pragnienie i zasiał w nas głód tego, żeby spędzać czas z Tobą. I proszę Cię też, Panie, żebyś przemienił nasze myślenie, żebyśmy po prostu wierzyli w to, co jest napisane w Twoim Słowie, nawet wtedy, kiedy to się jeszcze nie pokazuje, nie objawia, żebyśmy po prostu wtedy mieli tą wiarę jak gorczycę ziarnko i żebyśmy przez wiarę weszli w Twoje obietnice, tak jak to obiecałeś. I chcę Was zachęcić, jeżeli to się dla Was wydaje takie w ogóle nierealne albo nie rozumiecie, co się dzieje, to chcę świadectwo powiedzieć.
Ostatnio mój tato mojej mamy dokładnie, umarł. Miał gorączkę. Po prostu gorączkę miał i tydzień później umarł. I myśmy się modlili o wskrzeszenie, no nie wiem, ponad 20 godzin. Modliliśmy się, ale nie tak, że tam Jezu, prosimy Cię, tylko naprawdę nasze ciało, nasze myśli, wszystko było zaangażowane. I ja po tym doświadczeniu mówię, Boże, ja nie rozumiem, co to znaczy wierzyć. <laughs> Wiesz, o co chodzi, nie? Że po prostu wszystko, co wiem, czego mnie nauczyli, jak powinna wyglądać modlitwa o wskrzeszenie, że to jest przez wiarę, że to jest dzięki łasce, że to jest nam dane i tak dalej, i tak dalej. Myśmy wszystkiego próbowali, a jednak to się nie stało. I ja wiem, że jest mnóstwo ludzi, którzy mają inne doświadczenia, w sensie niekoniecznie jest to śmierć kogoś bliskiego, ale może masz takie doświadczenie, że modliłeś się o coś i walczyłeś o coś w duchu i starałeś się o coś, co się nie stało, to ja chcę ci powiedzieć, że Bóg dotknął mojego serca przez tą całą sytuację i po prostu pokazał mi, że to nie ma znaczenia, bo Pismo Święte się nie zmieniło. Więc ta porażka była dla mnie ogromnym motorem do tego, żeby jeszcze bardziej zanurzać się w Bożą obecność, jeszcze bardziej doświadczać Boga i tak naprawdę pokazała mi, Michał, ty naprawdę jeszcze nie jesteś gotowy <laughs> na to, co idzie i naprawdę potrzebujemy się szkolić w relacji z Bogiem, tak samo jak małżonkowie muszą pracować nad sobą, jak wy mieszkając pod jednym dachem księża musicie się dogadywać między sobą i wiesz, te relacje po prostu polerować, nie? Tak samo my potrzebujemy z Bogiem polerować naszą relację i nie poddawać się, jak nam coś nie wyjdzie, tylko jeszcze bardziej być zachęconym do tego, żeby starać się o to, żeby walczyć o to, bo Bóg obiecał, że takie rzeczy będą się działy.
Amen.
Amen. I to jest to, w co ja wierzę. Nie ma znaczenia, co się dzieje dookoła. Będziemy wskrzeszać z martwych, tak samo jak Józef miał obietnicę, że będą mu się kłaniać, a ci go sprzedali, później siedział w więzieniu. Nic na to nie wskazywało. Ja wierzę w to, że Jezus powiedział prawdę, kiedy powiedział, że będziemy wskrzeszać z martwych i po prostu będziemy.
Amen.
Amen.
Amen. Jestem bardzo wdzięczny za to, że dzielisz się tym, co sam przeżywasz, czego doświadczyłeś i też co Bóg złożył w tobie. Bardzo ci za to dziękuję i do usłyszenia.
Dzięki. Pozdrawiamy serdecznie. Trzymajcie się.
Dzięki.